I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it and you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it and you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉。たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番。 Jump around さうちらの出番。テリヤキ boys in the place to be。見せてやろうオリジナル VIP。
Hi, many, many diamonds dangling. Bag full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above 'cause you can't get in. I don't want no problem, because me professional. Make you shake your ketsu, thank you. Haters take it personal.
Like a Canada 対鉄をネオトップを滅亡なくなっちまう前に。
A pety to na pewno nie nasz.
Cześć wszystkim, z tej strony Kacper.
Nowe, weź nowe, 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 nowe. Nie, bo to wszystko to już było.
Cześć wszystkim, z tej strony Kacper z Szurniętych i jest ze mną obok tutaj.
Czekaj, wybiorę. Ja wybiorę. Dominik! Kacper, dobry jestem, co?
Teraz musimy się pilnować, gdyż jest to nowy kanał z moim imieniem, o nazwę z moim imieniem i nazwiskiem. Także tu będą się pojawiali szurnięci. Także weź, bo ja nie mam miejsca, co?
Tak.
A wybierz mi cokolwiek. Chociaż nie, to.
To?
No, tu musisz jeszcze kliknąć. Tak. Piszcie nam w komentarzach, co chcecie, żebym...
Pisz. Swoje.
Co chcecie, żebyśmy rozmawiali na jakie tematy. Ponieważ...
Ponieważ... Ale co? Nie jestem skupiony to, co ty gadasz, bo... Nie mogę.
Bo nie wiem o czym...
Ja jestem od wygłupiania, on jest od opowiadania. O.
<laughs> Dobranie się. <laughs>
Nie, nie, bez przesady.
Tak, aktualnie przed chwilą widzieliście timelapsa z naszego pobytu w Jantarze. No i... Także nie wiem teraz... No szybciej wybieraj.
Pisz moje, Dominik.
Z dużej czy od małej.
Obojętnie, ale napiszę normalnie. Normalnie!
No i tak. Zmień. <laughs> No i tak, na trudniejsze, no brawo.
Średnio zaawansowane.
Dobra. Chcecie na przykład, żebyśmy zrobili coś w stylu...
Uuu, jaka mapa dziwna, pierwszy raz ją widzę.
LOL. Faktycznie.
<laughs> Fajna! Coś jest po środku, ale co? Gold zawsze jest po środku. Uhuhuhu, ile golda.
O lol. Dobra. Tak. Dominik wam za chwilę powie, w co gramy. No gadaj.
Hero S4. Nie no, Hers 4.
Na kod?
Tak, kot na miasto i kot na pieniądze, bo nam się nie chce, nie ma czasu, żeby tak się bawić. Może jakbyśmy mieli 10 godzin, byśmy musieli tylko w to, w nic innego, no to co innego.
I tak. Nie wiem, co jest. Semore pizda.
No, źle wpisałeś.
No, zadziałało.
Już na początku widziałem, że coś źle wpisałeś.
No i dobra.
Uuu, hydry masz! Aż dwie? To tylko
Zapytajcie się co... Znaczy, zapytajcie się gorzej. Bo...
4 hydry!
Dobra. Napiszcie, czy jakie gry chcielibyście teraz na tym kanale z serii Szurniętych Gier.
To będziemy wam pokazywać w ogóle.
LOL.
Szczęście.
No i... Tak, będziemy wam po prostu pokazywać, co
<laughs> To jest średnio zaawansowane do tego takie...
będziecie chcieli daną grę. No i tak, przykładowo mogę wam podać, że na kanale może być, no nie wiem, grid. No,
Grid, dirt, wot, różne. Zależy. Ale jak chcecie coś innego, to napiszcie, może będziemy mieli akurat.
tak, jak na razie wiem, że jesteście tylko, wiem, że na razie jest mało, pisałem ci,
Gra na Heights. Na Heights weź. Aha.
jest na razie mało osób, widzów, ale miejmy nadzieję, że to dojdzie niedługo, dojdziecie. No i kurde, zapomniałem o tym. <laughs> I tak. 10 tych miksturek. <laughs>
<laughs>
Najprawdopodobniej niedługo nagramy dla was Heroesów, taki jeden odcineczek. Żebyście po prostu wiedzieli. A i ten odcinek z Szurniętych to jest już aż 27.
No, trochę jest tego.
Napiszcie, czy chcecie, żebym miał przykładowo 30 odcinków to jest jeden sezon.
Albo na Facebooku mi dajcie znać, bo to też napiszę na fejsie, na Facebooku, do którego linka macie w opisie do filmu. No i albo w komentarzu pod tym filmem. No i kurde. I trochę się widać połowę twarzy. <laughs> I w ten sposób. Czekajcie, bo zgubiłem się nawet. Zgubiłem się co gada. Zgubiłem się, bo
<laughs> Lubię się wygłupiać, dlatego.
na czym to skończyłem, bo nie pamiętam.
<laughs> Nie mam pojęcia.
Co to było?
Mnie połowę widać, bo to jest zbyt mały ten rozdzielczość, dlatego ten.
Zbyt mała szerokość aparatu. Także sorry batory. Nie wiem, czy widziałeś ten mój odcinek z Waterfront.
Ale moja lewa flanka jest bardziej seksowniejsza niż się wydaje. No i zobaczcie.
No.
To się nazywa par.
A dobra, nie rekrutuję.
No co? Mało masz.
Aha.
Mało masz, nie musisz. To nie to.
Nie, to. Kobietę sobie wezmę.
Fuj! Fuj! Fuj!
Hej!
Jakiś koń.
Dzika sobie wezmę.
Trzeba było zmienić nazwę.
Wiem, mogłem zmienić nazwę.
Prosiak. <laughs>
No i okej. Nagrywamy już 6,5 minuty, więc
Długo na pewno nie będziemy nagrywać, bo to nie mieści się tyle nawet. A nawet się nie chce. Bo nie ma zbytnio co. Jak za przeproszeniem gadać, no.
no, tak, napiszcie nam na Facebooku tematy, na które chcecie, żebyśmy gadali. A i na razie live streamy nie będą się pojawiać na tym kanale. Lol, myślę, że na razie słyszałem takie stukanie tylko. <laughs> Jakie dziwne.
To jest bardzo dobra magia. Jakbyście wiedzieli, o co chodzi, to... Wiecie.
Nie będę wam niestety pokazywał ekranu, gdyż to wtedy byśmy musieli wyłączyć aktualną kamerkę i wyłączyć po prostu, i włączyć po prostu z tyłu, żeby nagrywał tył. Bez skojarzeń poproszę. I tak, aha, przypomniał mi się, nie wiem, czy chcielibyście, abym nagrał dla was dzień z życia, dzień z życia, <laughs> jaka mina. Dzień z życia, na przykład z mojego życia, no, że rano tam gadam do was i tak dalej. Że widzicie, o co chodzi, w piątek na przykład, albo w czwartek. Nie, w piątek.
Grubowe błogosławieństwo, dobra. No i... Bo nie wydaje mi się, żeby Dominik... Bo Dominik nie ma jak nagrać dnia z życia.
No nie ma szans.
Zresztą on... Wiecie, jak wygląda jego dzień życia? Mogę powiedzieć?
No nie wiem, to jest. Możesz mówić, ja nawet wiem, co to jest.
Od poniedziałku do piątku siedzi na chacie i bąki zbija.
Hehe.
Znaczy, no nie dosłownie, no.
Bez przesady.
On ma tylko w sobotę i niedzielę od jakieś 2 godziny chyba szkoły. <laughs> Jakie fajnie się ułożyło. Tylko w sobotę i niedzielę ma lekcje.
Obrona!
Ja jako technik, jestem na profilu technik mekanik, tak, mekanik, technik pojazdów samochodowych. Muszę zapierdalać, zaiwaniać, znaczy się, od poniedziałku do piątku. Z czego, że jeszcze niedługo będę miał w sobotę do szkoły iść, więc to jest paranoją. Według mnie oczywiście. Hej, pozdrawiam wicedyrektora, bo wicedyrektor mojej szkoły zlajkował naszego fanpage'a. Słyszysz?
Tylko nie wiem, co to jest.
No nie wiesz, kto to jest wicedyrektor?
Znaczy fanpage jakiś. Ale dobra, mniejsza z...
No, fanpage, strona na Facebooku nasza, no.
No, mniejsza z tym, no.
Tak, masz coś do powiedzenia jeszcze, czy...
No nie, sorry, ale nie mam. No niestety.
Tak, ja...
Nie mam jakoś chęci, czy jakoś tak to powiedzieć. Patrz, jakie baba go zbije.
Patrzcie, co...
No.
Sorry. Co miałem kiedyś na angielskim do zrobienia. Kurwa.
Nie widać, dalej weź. Dalej od siebie, dalej, o.
Dobra.
Ale oni nie wiedzą, nic nikogo nie interesuje.
A podejrzewam, że będziecie chcieli mieć live'a z szurniętych niedługo na kanale. A jeszcze pojawi się niedługo... Za jakiś czas pojawi się trzeci mój kanał. Mam kanał Zwycięzca, mam ten kanał i będzie jeszcze trzeci kanał. Bo nie zakładam tych kanałów tylko po to, żeby hajs zarabiać. Bo to najmniej istotne jest, bo na kanale Zwycięzcy już mam partnera. Bez skojarzeń. Firma mi zaproponowała partnerstwo, czyli u nich jakoś za każde 1000 wyświetleń miesięcznie zarabiam 8 dolarów.
Dużo.
8-10 dolarów zaledwie, czyli na złotówki to jest jak około 40 złotych. Tak na moje wydatki, bo jako że ja jeszcze jestem uczniem, to jest dobrze, że jak na razie nie dostałem ani jednej wypłaty. Tutaj jeżeli będziemy zarabiać, to ja będę musiał się dzielić z Dominikiem, hajsem. Hajs się musi zgadzać.
Ała! Aż podskoczyłem.
Ja lubię, gdy podskakuję, ale nie za wysoko, bo się przewróci. <laughs>
<laughs> Tak, może w sumie zrobimy w taki sposób, że 30, ciebie się będę 30 odcinków to jest jeden sezon Szurniętych, co?
Co?
30 odcinków to jest jeden sezon naszych filmów.
No.
Kolejny sezon to
Też 30. Jak równo, to równo.
będzie następny sezon będzie 60. Później tak co 30 będzie wzrastać, co? Przerówna 30.
No. Za 30. No. Nie chce się.
O kurde.
Nie ma zbytnio pomysłu dlatego.
Dobra. Ej, to nie działa.
3 metrów.
Dobra. Nie, nie mogę. Chuj.
Oni są odporni na magię.
Nie, nie wszyscy.
To są anioły.
No i co z tego? No, no.
Wysypałem właśnie. Uciekasz?
Tak. Dobra, dojdzie do 12,5 minut, to wtedy skończymy nagrywanie.
No.
Nie?
Dobra. Dobrze jest. Nie jest źle.
Stojak mi spada.
O.
Opada. Znaczy stojak, a nie mi. Dobra, Dominik, powiedz tam coś miłego, bo ja zaraz kończę nagrywanie.
Grzyby CW. Dobra. Coś miłego? Cześć.
Ale tak na serio mówię.
No, a co mam powiedzieć?
Dobra, na razie.